Dzień dobry, tutaj prezes. Dla was pan prezes. Jakaś kupa łajna stwierdziła, by mnie zaatakować już na samym początku odcinka. Więc będę musiał ją zabić. Niestety. No ale trudno. Ogólnie to informacja. Śpiulkolota dzisiaj nie ma. Jest pan prezes na zastępstwo. Nie no. Będę miał egzamin na prawo jazdy 18 i też przymierzyłem swoją koszulę i się w nią mieszczę. Schudłem już 10 kilo łącznie ponad. Zależy według której wagi. Według mojej wagi, którą mam w domu i która jest prawidłowa, bo moja lekarka ma zepsutą wagę. Jak chuj jestem pewien, dlatego że waga u pielęgniarki w szkole pokazywała te same wagi co moja. Więc według wagi lekarki schudłem 13 kilo, według mojej wagi schudłem 10 kilo w ciągu 5 miesięcy. Myślę, że jest to całkiem niezły wynik. Jak na to, że tylko 2 <laughs> miesiące byłem na diecie, drugie 2 miesiące to był stres. No dobra, muszę tam teraz dojść, czyli tam, dobra, tam jest punkt. Więc wezwę sobie mego rumaka. Ale Kassandra dziwnie wygląda, jak się przebrała. Czy ja ją przebrałem? Najpierw ją rozebrałem. O nie, dobra, już spokojnie. Ogólnie to chciałem was przeprosić za to, że nie ma ostatnio takiej aktywności, jak obiecałem, że będzie. Niestety choroba nie pozwala, choroba nie wybiera po pierwsze. I taka sytuacja, że niestety ciężko jest z tą aktywnością. Ja nic na to osobiście nie poradzę. Nie jest zależne ode mnie. Czasu mam w cholerę, mógłbym wrzucać nawet 2 filmy dziennie, ale po prostu nie jestem w stanie. Więc musicie mi wybaczyć, być może zmotywuję się jakoś po, nie wiem, po zrobieniu prawa jazdy, po kupnie Subaru.
Told me to meet her at the statue of Artemis in the Cedar.
Matka coś tam mówiła, nie wiem, nie usłyszałem. Nie usłyszałem ani nie przeczytałem, więc tym bardziej cienko. O nie, jak mi się ziewa. No niedawno sobie wstałem, wiecie, zjadłem śniadanko. I te memy z Subaru mam w głowie. Samotny facet musi sobie jakoś radzić, nie? I gościu prasuje koszulę na spoilerze od Subaru. <laughs> Ja też tak będę musiał niestety. No ale trudno, wiecie, jakoś to trzeba żyć. Pytanie, czy ja dobrze w ogóle idę? Bo ja nie wiem, gdzie mam iść. Tutaj chyba nie.
Dobrze, spójrzmy sobie na mapę. Są w Arkadii, są na granicy pomiędzy lasem przemytników i złotymi polami przy cedrowej rzeźbie. Granica jest taka, jest dość nieduża, więc ja sobie pozwolę ją przebiec już z buta. Nie wiem, gdzie spotkamy mamusię. O, dobra, wystarczyło przebiec parę metrów.
Will be good to see Mater and Brasidas again.
A tak poza tym, no to pewnie się tam razem dobrze bawią, kiedy ja do nich idę. Tak, no te żarty, nie? Ale dzisiaj tak spojrzałem w lustro. Czasami tak bywało, że ktoś tam nawiązywał do tego, że mam duży nos, próbując mnie obrazić. I tak sobie pomyślałem dzisiaj przed lustrem, że mam tak wielką klamkę, że przy pocałunku mogę oczy wybijać. <laughs> Kurwa, nie wiem, sorry, no nie wiem, nie wiem, czy to jest śmieszny humor dzisiaj. Kassandra, co ty odpierdalasz? Małpo. Pamiętam, jak się śmiałem na początku, jak się wspinała jak kolorek. Pozdrowienia dla kolorka.
Who are you?
Żydas. Nie.
Me? I'm no one. But you. You're even godlier than Brasidas said you'd be. It should be your statue between these trees.
Brasidas? What does he have to do with this?
Warrior, he said. Look for the mighty warrior with the broken spear. I added the godly bit.
Brasidas knows a warrior when he sees one. Word of my deeds will outlive any statue.
Of course. Your story should be sung from the mountaintops. In Arcadia, you are already a legend.
Where is Brasidas? I need to speak with him.
Of course you do. And the woman, you'd like to speak with her too, yes?
Wait.
She looks like you.
Tell me where they went.
I should. It's what Brasidas paid me for, after all.
Then why don't you?
He didn't pay enough.
Aha. Nie wiem, myślałem, że nie będzie chciał walczyć. Ciekawi mnie, czy możesz mi napisać w komentarzu, czy na innych save'ach, czy zawsze wychodzi sługą Archonta, czy nie zawsze wychodzi ten sam typo. Ała, kurwa, chciałem go kopnąć! Nie no, za to to nie będzie, kurwa, this is Sparta, tylko kopa w jaja. Dobra, zarżnę go jak świnie. Bo zapłacił za mało. Nie wiem, ale gościu jest dziwny, nie? Mówi, że no, wielka wojowniczka, twój posąg powinien tu stać, jesteś legendą. No to nie wiem, trochę nie rozumiem, dlaczego próbuje mnie w tej chwili zabić, bo to jest raczej logiczne, że jeśli już jestem legendą, no to nie powinien mieć ze mną większych szans.
Auć. Dobrze, że mam ten nowy pancerz. Póki nie muszę go ulepszać, no to... Ała, kurwa! Póki nie muszę go ulepszać, no to plusik jest taki, że ja mogę sobie walczyć tak naprawdę z tymi przeciwnikami na wyższych poziomach, bo i tak nie robią mi zbyt dużej krzywdy, jak mnie biją. Powiem wam, że po tym czasie, jak nie nagrywałem trochę, dostałem trochę świeżej energii, ale mogło być lepiej. Wiecie, najważniejsze jest to, żeby nie było takich momentów, że jest cisza, że się nie odzywam x czasu. Jestem zdania, że też to wiele razy powtarzałem na odcinkach, jak ktoś chce nagrywać, to musi dużo mówić na tych odcinkach. I mówię to w takim sensie, w takim kontekście, w takim znaczeniu i w takim jeszcze nie wiem czym, że jeśli chcecie nagrywać na YouTube'a, no to nie możecie mieć czegoś takiego, że nagrywacie materiał i macie na przykład, nie wiem, 10 sekund puste. Ja uważam, że takim optymalnym czasem, kiedy się nie odzywamy, zastanawiamy się, co chcemy powiedzieć i tak dalej, może być maksymalnie 4 do 5 sekund. I można to zauważyć u topowych YouTuberów, że mało który w jakimkolwiek materiale ma po prostu więcej ciszy niż te kilka sekund. Myślę, że warto wyciągnąć z tego lekcję. I myślę, że warto przed jeszcze jakimkolwiek rozpoczęciem nagrywania na YouTube'a ponagrywać trochę filmów tak samemu ze sobą, zobaczyć, jak to wygląda, popytać sobie znajomych, jak to się ogląda. Tylko wiecie, chodzi mi o to, że wyślecie znajomemu jeden film, to nie. Musicie wysłać na przykład, nie wiem, znajomemu 20 filmów i na przykład takie tematyki, która go zainteresuje. I mówię to dlatego, żeby was porównał do lepszych twórców i po prostu zobaczył i powiedział wam, jaki jest wasz poziom, jak wypadacie na tle innych, dlatego że to jest bardzo ważne moim zdaniem. Nie wiem, mógłbym poradniki robić. No w sumie to już z takim doświadczeniem jak moje to nawet powinienem. Niestety gaming już ma lata świetności za sobą. Był to mniej więcej 2012, 2015 były to te lata. Przynajmniej moim zdaniem były to najlepsze lata gamingu na YouTubie.
Stop! Please, stop!
No nie chcę go zabijać. Ale jeszcze tego psa muszę. Szybkim językiem. O kurde, Kassandra. Ty se z tego języczka może skorzystaj. Ale on się brudne myśli. Ewidentnie widać braki u mnie. I duże zapotrzebowanie.
No niestety, no. Każdy czasem ma gorsze dni. Ale ja staram się z tego śmiać. Mimo to, że bardzo mnie to boli i nie jest mi lekko, no to próbuję walczyć. I uważam, że każdy powinien się nie łamać, tylko nawet w najgorszej sytuacji próbować wyjść z tego na każdy możliwy sposób. Kurwa, więcej tych najemników dajcie. Co to jest za ściera? Chodź tu, flądro. Kurwa, torbo jebana. Tak, będę ją wyzywał w taki śmieszny sposób, tak. Ty. Lafiryndo. Dzido. Leć, kurwo. Nauczę szmatę latać. Szkoda, że tych na wyższych levelach się tak nie da fajnie. No ale trudno, wiecie, no to też musi być jakaś tam, nie wiem, jakby ktoś podchodził sobie do typa level 50 i wiecie, bierzecie go i zrzucacie ze skały i umiera, kurwa, this is Sparta. No nie, no to by było zdecydowanie za łatwe, więc rozumiem. Więc zdecydowanie rozumiem taki zabieg ze strony twórców. Tak czy inaczej byłoby znacznie lepiej, gdyby jednak była możliwość spychania tych na, nie wiem, jeden czy dwa levele wyżej. Ale wtedy mogłaby być też taka, wiecie, troszeczkę... Nie, no nie. Myślę, że te dwa levele to jest spoko granica. I myślę, że nie byłoby to jakieś tam super przesadzone. Najwyżej za... Można byłoby też dodać takie coś, że jeśli postać zostanie zabita przez upadek z wysokości, wtedy tracimy, powiedzmy, nie wiem, 15% expa za zabicie jej. No i nie byłoby problemu, moim zdaniem. Nie wiem, w ogóle walka włócznią w tej grze, bardzo mi to nie odpowiada. Najlepszy to jest ten krótki, krótki miecz czy sztylet. Czy to jest w ogóle miecz? Nie wiem, co to są za bronie, nie odróżniam. Zgiń w końcu. Medon, mydłon, kurwa, mi się z mydłem kojarzy. Jakaś marka produkująca takie te chemię ogólnie. Linie lotnicze LOT, witamy na pokładzie. Mogę go zabić? Chyba mogę. Porozmawiajmy. Może potem go zabiję.
My story will outlive any statue. Who says that?
Tell me where they are, or I'll cut that shit-eating grin off your shit-eating face!
He said you had a nasty temper. He wasn't wrong.
Tell me where my mother is, or I'll shove my spear so far down your throat, you'll be shitting iron at the gates of Hades!
Please, show mercy.
Speak!
They're on a hill, a cliff overlooking the Gea.
Brasidas didn't pay you enough? Who did? Tell me, or I'll wrap your guts around your neck and hang you from that tree.
The Archon! He's paying more for your head than Brasidas could afford in 2 lifetimes.
Tell me who the Archon is. I want a name.
<laughs> Lagos. His name is Lagos, and he's the most powerful man in Arcadia. He who controls the grain controls the world.
You threatened the wrong people, Malaka.
I don't threaten. I promise! Walking around in the open with a rifle.
Ty gościu, kurwa, chcesz zginąć, nie?
You're either...
Nie wiem, zabiję go, bo po prostu... No nie wierzę w typa, no. Ta końcówka znowu już błagał o życie i w ogóle wydawał się być przestraszony, miły i w ogóle, ale znowu okazał się być chujem, więc ja mu pokażę, kto jest najpotężniejszy w tym świecie i niestety muszę go zabić po prostu, bo poirytowało mnie takie zachowanie. Gdyby mnie przeprosił, gdyby był miły, oszczędziłbym go, ale okazał się być chujem, więc uważam, że powinienem go zabić. Ale nienawidzę przeciwników z tarczą, nie? To są najgorsi przeciwnicy. Tak, najlepszy odcinek cały czas walki. Chociaż lepsze to niż jak kiedyś nagrywałem te odcinki, jeszcze do 20 któregoś odcinka czy 30 potrafiłem przez pół walki wypowiedzieć, nie wiem, no jedno zdanie, więc w sumie wychodziłoby na całą walkę dwa zdania i taka prawda. Tak jak już mówiłem, uważam, że priorytetem powinno być w nagrywaniu na YouTube'a jakość wypowiedzi. To jest to, na czym powinniśmy się skupiać przede wszystkim. Dlatego, że przykładem może być Krzysiek, któremu ja zawsze powtarzam, odzywa się troszeczkę więcej i wyciągnął z tego lekcję, nie powiem. Wyciągnął z tego ogromną lekcję, dużo lepiej mi się ogląda jego materiały. Ostatnio wrzucił film z jakiejś gierki motocyklowej, nie wiem jak się nazywa, ale możecie sobie zobaczyć. Odcinek naprawdę fajny i naprawdę możecie zobaczyć u niego znaczny postęp. Kurwa, co jest? No nie, ja chciałem... Ała! Ała! Ja chciałem gościa ten, czwórką. Bo tak zobaczyłem, że się skupia na tym ptaku i dobra, zabiję go też. Po prostu wyrżnę ich wszystkich w pień. Nie wiem. Po prostu nie wiem, o co chodzi. Ajajaj, dobra, myślałem, że dostanę. Nie wiem naprawdę, o co chodzi z tymi najemnikami, czemu jest ich aż tak dużo, jak mam tylko 3 te hełmy. Można powiedzieć trzeci stopień poszukiwań, czyli trzeci poziom poszukiwań. Mnie. No i ja wiem, że jestem bardzo pożądanym towarem, szczególnie wśród kobiet. <laughs> O nie. Jak ta pewność siebie zabójcza, nie? Pytanie, czy to już jest egoizm? Może trochę.
Mógłbym prowadzić normalnie podcasty w pojedynkę czasami. Ale nie wiem, uważam, że ta przerwa naprawdę dobrze mi zrobiła, bo nie wiem, czy pamiętacie te odcinki, niektóre już zaczynałem powolutku nagrywać na siłę. Nie mówię, że bawiłem się na nich gorzej, bo to nieprawda, ale nie wiem, no po prostu coś mi nie wychodziło tak, jak chciałem i przez to nie czułem jakby spełnienia po nagraniu tych odcinków, więc nie wiem, jak oglądałem te filmy, nie satysfakcjonowała mnie moja praca włożona w te materiały. A dzisiaj widzę, że naprawdę się staram, bo chcę, żeby to wyszło i naprawdę nieźle mi idzie. Ale pierdolę, kurwa, <laughs> głupoty dzisiaj. No ale nie, no nie ma źle, moim zdaniem. Niedługo będziemy zakładali kanał motoryzacyjny, to już będzie w ogóle fajnie. Myślę, że teraz już tylko czekać i zobaczycie naprawdę ogromny efekt mojej pracy, pracy Mikołaja, bo Mikołaj będzie mi pomagał z Instagramem. Mikołaj też będzie prowadził swojego Instagrama najprawdopodobniej. Mikołaj będzie prowadził jeszcze Syftoka. I jeszcze jedna rzecz, prawdopodobnie Mikołaj będzie współtwórcą na tym kanale, dlatego że jednak motoryzacja jest ciężkim tematem, a we dwójkę byłoby znacznie łatwiej. No i uważam, że druga osoba bardzo mi się przyda. Plus jeszcze Eryk, z którym też trochę gadałem na ten kanał. Jestem swoją matką, spotkajmy się na urwisku koło TGB. Nie wiem, co znaczy to B. Ale dobra, idziemy. Idziemy sobie z buta, w ogóle FPS-y. Na początku odcinka nie jakieś FPS-y chujowe były, wszystko się chyba doczytywało. Teraz już jest 70, 80 FPS-ów, bardzo płynnie wszystko chodzi. I ktoś do mnie pisze. Któż to jest? Koleżanka do mnie pisze. Wczoraj mi narzekała, że ja cię pozdrawiam. Wiesz, jeśli to oglądasz, o kim mówię. Wczoraj mi pisała, że ona ciągle ma jakieś dziwne rzeczy w głowie, że ktoś się jej włamał i w ogóle. I mówiła, że stoi na schodach i nie zejdzie do pokoju spać, bo się boi, że ktoś jest w piwnicy. I co tam dalej było? Już nie pamiętam, chwila. I aha, ja jej napisałem, to ja mam nadzieję, że masz jakiś dywan chociaż na tych schodach, jeśli masz na nich spać. Nie wiem, ja ostatnio naprawdę trochę jeżdżę po ludziach chyba za bardzo. Ale mam taki... No ja jestem takim człowiekiem. Już taki mam humor. I nie wiem, no uważam, że jak ktoś się śmieje, no to go nie uraziło. Zresztą jak mówiłem jeszcze parę minut temu o tym moim nosie, że mógłbym oczy wybijać. Wiecie, uważam, że nawet jeśli ludzie często mówią, że nie wolno się śmiać z wyglądu i tak dalej. A ja uważam, że wolno, uważam, że nawet trzeba. Uważam, że ludzie mają kija w dupie i brakuje im jednocześnie dystansu, a przede wszystkim ta poprawność polityczna jest chora i nie powinna istnieć, bo po prostu, nie wiem, za powiedzenie słowa czarnuch gdzieś w miejscu publicznym czy coś, to wszyscy od razu dziwnie reagują.
Szczególnie jak jest jakiś czarny w okolicy. A ja mam, jak wiecie, dość ciemnego kolegę i nazywanie go czarnuchem <laughs> to codzienność, więc nie wiem. No ludzie są dla mnie zjebani, uważam, że każdy powinien wyjąć kija z dupy, ale jak ktoś mnie wkurwi, no to wtedy ja mu tego kija w dupę włożę, kurwa, tak głęboko, że ustami wyjdzie. No nic, zobaczę sobie, ile jest czasu w ogóle odcinka. Jest 19 minut, bawię się całkiem dobrze. Myślę, że jest to najlepszy odcinek z Asasyna, jaki dotąd nagrałem. Nie licząc tych dwóch odcinków, kiedy naprawdę mi odpierdalało.
I want the
Dobra.
Thank the gods you found us.
I got your message. I killed the messenger. He betrayed you, Brasidas.
These cultists Myrrine told me about. They knew you were coming and must have forced Lagos to place the bounty on your heads. Trusting anyone in Arcadia will be difficult now.
Which is why I say we put that Archon's head on a pike. Our message to the Puppet King and Sparta will be clear.
I'm sure he has soldiers everywhere in Arcadia. We'll just behead them all.
And deal with it like you dealt with the monger? Why not hire some musicians to entertain the crowd too?
I know you wanted me to kill him in private, but at the time, it was the right choice.
Whatever happens, we need Lagos alive. Arcadia is Sparta's breadbasket, and Lagos keeps it full.
That man is working for the cult of Kosmos, not Sparta.
Then we need to free him from their grasp.
What makes you think he wants to leave?
Bounties and threats aren't Lagos' style. He's a farmer, not a killer.
What do you have in mind, Brasidas?
Unlike your mother, I think we can handle this quietly. I'm going to begin by investigating a safe house he keeps. There might be some evidence there.
What do you think we should do?
I still say we send the Archon to Hades. Upsetting Sparta's breadbasket will send the false king searching for crumbs. The Archon is no longer the man you knew. The cult has him now.
Looks like I came just in time.
You certainly did. But it's time to make a decision.
Kurde, uważam, że jeśli gościu nie jest wojownikiem, być może i nie powinniśmy go zabijać. Powinniśmy być może i się dogadać, a może okazać się cennym sojusznikiem, ale to są czciciele. To są czciciele, polują na nas i może być ciężko, więc wydaje mi się, że obydwa pomysły są naprawdę dobre. I kurwa, żałuję, że muszę podejmować decyzję. To jest trudna, trudna decyzja, naprawdę. Z jednej strony Brazydas ma rację, dlatego że ten gościu może nam się przydać. Z drugiej strony Mamusia też ma dobry pomysł, bo zapierdolenie go to jest kurwa najłatwiejsze, co można zrobić. Ostatnio już nie posłuchałem Brazydasa, więc nie wiem, myślę, że posłuchajmy się go tym razem.
Your strategy makes sense, Brasidas.
Najwyżej później się go zapierdoli.
I'm glad you agree.
You're letting sentimentality cloud your judgment.
Thousands of Spartans depend on Lagos for food and protection. His death would bring chaos. There's a farmhouse northeast of Tegea where he has a safe house. Meet me there before you do anything you'll regret.
And what if Brasidas' plan doesn't work?
Fajna ta zbroja.
The Archon hides like a coward in Fort Samikon. You can't miss that monstrosity. You could go after him now, but be careful. He's well defended.
Then we must weaken his defenses.
He's got barracks full of guards and silos full of grain. It would be a shame if any came to harm.
Where exactly are Lagos' guards stationed?
Some rest their heads at the barracks in Tegea. There's also a camp and a fort in Smuggler's Forest. Destroy his guards there, and his defenses will be weakened.
Tell me where to find the silos.
The Archon stores his wheat in Pan's Cradle. Set the silos alight, and his livelihood will go up in smoke.
I'll go see what Lagos is up to.
Good luck, my lamb.
You don't understand. This isn't just about fire and wheat. This is personal.
Okej, dobra, nie będę czytał tego opisu. Możecie sobie to odczytać. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Widzę, że prawdopodobnie nadal mamy możliwość podjęcia decyzji, czy chcemy go zabić, czy nie. Więc naprawdę fajnie. 31 poziom odblokowany. Więc jeszcze lepiej, bo te poziomy to jest naprawdę tragedia i myślę, czy nie zrobić jakiegoś odcinka następnego z pytajników. Osobiście uważam szczerze, powinniśmy gościa zastraszyć, zabić mu ludzi, spalić zboże i wtedy z nim pogadać. No dobra. <laughs> Nie no dobra, nie, ja się lubię znęcać nad ludźmi, przepraszam was bardzo. Nieważne. Tak czy inaczej, ja dziękuję wam za uwagę, odcinek ma już 20 minut, więc jeśli się podobało, nie zapomnijcie o subskrypcji, o łapce w górę i możecie wbić na serię z Arka, jeśli chcecie wysokiej jakości kontentu, dlatego że to jest najlepsza seria na kanale. Do zobaczenia, no i cześć.
Welcome back.